Głównymi postaciami moich opowiadań są myszki. Gdzieś od dziecka lubiłam te postacie, zawsze mnie rozczulały. Nigdy nie widziałam w nich szkodników i gryzoni. Zawsze widziałam je jako, powiedzmy, zabrzmi to zabawnie, ale <laughs> pełne miłości, delikatne stworzenia. Są to małe myszki, które kojarzą nam się też z postaciami, które boją się dużego świata, a one mimo wszystko próbują czerpać z niego to, co najlepsze, starają się przeciwstawiać czoła <laughs> codzienności i żyją ludzkim życiem, więc nawet jeśli te małe myszki potrafią, to my też. Często pędzimy w codziennym życiu, nie zauważamy drobnych rzeczy, które powinniśmy docenić. Są to też jakieś moje braki, powiedzmy, z dzieciństwa. Kreuję mysi świat na bazie moich wyobrażeń na temat dorosłego życia. Od dziecka lubiłam różne formy rękodzieła. Może wynika to też z tego, że w domu zarówno mama i babcia zawsze coś tworzyły własnoręcznie i w takim klimacie zostałam wychowana. Zainteresowanie właśnie metodą filcowania i tworzeniem tych miniaturowych postaci zaczęło się niepozornie, ponieważ chciałam stworzyć dekorację ścienną z małą postacią wróżki dla dziecka znajomej. Zaczęłam szukać w internecie metody, którą mogłabym to wykonać i właśnie trafiłam na filcowanie na sucho, więc miało być to jednorazowe zajęcie. Jednak spodobała mi się ta metoda na tyle, że postanowiłam się tego nauczyć i zaczęłam tworzyć kolejne postacie. Jedną z nich była śpiąca myszka i tak naprawdę od tego się zaczęło. Później wpadł pomysł na książkę dla dzieci i właśnie pod tym kątem powstała postać Ernesta. I wszystkie kolejne postacie, Florentyna, Małe myszki, już zostały stworzone na potrzeby mysich opowieści. Na razie nie tworzę kolejnych postaci, ale zobaczymy, jak dalej potoczy się ich historia. Ku mojemu zaskoczeniu odbiorcami stały się osoby dorosłe. Myślę, że to jest taka trochę odpowiedź na brakujący element bajki w życiu codziennym. Często dostaję wiadomości, że właśnie Mysie opowieści skłaniają ich do refleksji, są taką chwilą zatrzymania w codziennej gonitwie, więc na razie chyba głównymi odbiorcami są jednak dorośli. Dla dorosłych będzie to troszeczkę taka przypominajka o tym, na czym warto się skupić, a dla dzieci przekaz ważnych wartości.